<laughs> Jestem.
Kozak.
Futro psa pewnie.
Albo żony.
Albo żony.
Nie, to rude by było, rudo-brązowe. No tu nie ma klamki zaś. Wyobraźcie sobie teraz niedzielny obiad z dziećmi, gdy żona przygotowuje posiłki, a wy na spokojnie siedzicie sobie i czekacie. No, ta droga tutaj też robi robotę. Chłodno.
Czekaj, nie widać cię.
Nie widać.
To może i lepiej, nie? To może i lepiej. Także tu myślę, że bym, wiesz co, sobie zrobił tylko tą przebitkę właśnie jak stoisz.
Tu, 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 tu. Dawaj parasol.
Nałożyć na to co, wiesz, co tutaj mówisz, bo też mi uciekałeś z kadru, nie? Znaczy
Powierzchnia Marsa.
Łuna trochę, bo on stoi centralnie pod żarówką.
No. I wyglądam jak Jesus.
Trochę tak.
I płaczcie. Większy pokój, czyli sypialnia główna. Mhm. Jest z tej strony. <laughs> Podsumowując, nietuzinkowa architektura. Jeszcze raz.